Dylematem wielu organizacji jest przywódca zbyt apodyktyczny, zbyt wyniosły, ale o wiele większym problemem jest brak przywódcy. A jeszcze większym sytuacja, gdy tych przywódców jest za dużo. Rekord świata należy do Platformy Obywatelskiej. Organizacji, w której praktycznie są sami liderzy. Sen o wodzu. Rośnie zastęp w Platformie i wcale nie krótki działaczy, co chcą pozbyć się Borysa Budki. Policzono efekty, wyciągnięto wnioski, a w duszy gra im jedno. Trzaskowski, Trzaskowski. Chłopak piękny, gdy trzeba grzeczny lub niegrzeczny, postępowy, światowy, wymowny, stołeczny, nowoczesny przywódca na najnowsze czasy. Da się wybrać. A potem pojedzie na wczasy.